Przechodzimy do lekcji matematyki. Na dzisiejszej lekcji matematyki będziemy dzielić liczby. Zaczynamy od zadań na stronie 46. Wykonaj działania. Na zajęciach koła przyrodniczego było 32 dzieci. Podzielono je na grupy po 4 osoby w każdej. Ile grup powstało? Czyli wszystkich dzieci było 32. W każdej grupie było czworo. To ile grup powstało? Liczymy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Powstało 8 grup. Zapisujemy obliczenie. 32 podzielić na 4 równa się 8. Do drugiego zadania 32 dzieci podzielono na 4 grupy, w każdej po tyle samo osób. Ile dzieci jest w jednej grupie? Muszę więc wykonać obliczenie 32 podzielić na 4, a wtedy otrzymam, ile osób jest w jednej grupie. I sprawdźmy, 32 podzielić na 4 równa się 8. Sprawdźmy, czy jest tak w każdej grupie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wszystko się zgadza. Odkryj zasadę, według której zostały zapisane kolejne liczby. Podaj brakujące. No i tu się zastanawiamy. Miałam 48, teraz mam 42, potem mam 36. Co zauważam? Zauważam, że liczby maleją. Maleją o ile? O 6. Więc następna liczba na pewno będzie 36 odjąć 6 to jest 30. Potem liczę 30 odjąć 6 to 24. Liczę 24 odjąć 6 to 18. A następnie 18 odjąć 6 to 12. I 12 odjąć 6 to 6. Otrzymałam więc ciąg liczb malejących 48, 42, 36, 30, 24, 18, 12 i 6. Liczby malały o 6. Przyjrzyjcie się uważnie zapisom niebieskim i zapisom żółtym. Odkryjcie zasadę i obliczcie, jaka będzie to liczba w każdym okienku. A następnie przejdziemy do ćwiczeń na stronę 54. Na treningu 8 tenisistom rozdano po 6 piłek. Ile razem piłek otrzymali tenisiści? Jak było 8 tenisistów, A każdy miał po 6, będzie więc to działanie mnożenia. 8 tenisistów rozdano po 6 równa się 8 razy 6. Obliczycie. Tenisistom rozdano 48 piłek, po 6 piłek każdemu. Ile tenisistów otrzymało piłki? I teraz czytam zadanie. Było ich 48, tak? Rozdano po 6, czyli podzielić po 6 równa się. Żeby było łatwiej, możecie sobie obrysować po 6, a wtedy na pewno sprawdzicie, czy obliczenie dokonaliście poprawnie. Rozdano 48 piłek 8 tenisistom. Każdemu po tyle samo. Ile piłek otrzymał każdy tenisista? No i w ten sposób było 8 tenisistów, a każdy dostał tyle samo. Nie możemy więc tutaj najpierw tworzyć jakby zbiorów piłek. Musimy po prostu napisać najpierw działanie, obliczyć, a potem dopiero zaznaczyć zespoły, po ile każdy tenisista dostał piłek. I w zadaniu drugim wykonaj obliczenia według wzoru. I tu mamy taki wzór. 4 razy 9 mnożę 36. 9 razy 4 to jest to samo, prawda? Tylko zmieniona jest kolejność liczb. 36. 36 podzielić na 9. Zauważyłam, że skoro dzielenie jest odwrotne do mnożenia, to tak jakbym odczytywała mnożenie od tyłu. 36 podzielić na 9 równa się ile? 4. 36 podzielić na 4 równa się 9. Czyli wzór jest jaki? Wzór jest taki, że najpierw mnożymy, a potem zapisujemy różne formy dzielenia. Zadanie trzecie. Do wysyłki przygotowano 45 książek. Zapakowano je po 9 do każdej paczki. Ile paczek przygotowano? Więc znowu mogę sobie zacząć od kredki i pakowanie po 9 sztuk. Liczę więc 2, 4, 9. Zaznaczam, tak? I kolejną dziewiątkę sobie zaznaczam. 5, I następną, aż do końca i wtedy dowiem się, ile paczek przygotowano. Napiszecie działanie i napiszecie odpowiedź. Do usłyszenia, do zobaczenia.